To jest koniec live'a.
Nie, teraz nie będzie liczyć.
Roxana! Witam Roxanę!
To jest koniec live'a.
Nie, teraz nie będzie liczyć.
Roxana! Witam Roxanę! Czegoś y, my będziemy po prostu zadowoleni, jeżeli... I kolejny Gabson!
Co? Co tu się dzieje w ogóle?
Gabson pisze, że nadrabia, aby strat nie było.
Chodzi po prostu o to, że jak tu kto pierwszy zada...
Gabson!
Yo! Dobra, nie kończymy tego live'a.
Gabson wjeżdża za dwie i pół paki. Nie wiem dlaczego, ale...
O, to będzie trochę...
Mam energii.
No pij, wal.
No właśnie, chcę się napić.
Weź, wypij jeszcze z dwa. Wow, co jest grane w ogóle, ty? Halo!
Na live'ie nie ma... nie ma ludzi. Daria!
Co?
Wjechała Daria! Jak się bawić, to się bawić! I czemu wysyłasz do tej parówy?
Ty, ale muzyczka jest fajna. Fajna muzyczka jest od trzystu, nie?
Przy najnowszy... I Gabson! Co?
Wow!
Co jest? O co chodzi z Gabsonem?
Co jest?
Chcę chyba wygrać, nie?
Ej! Ej, on...
Co jest? W sumie ostatni donate
dwieście złotych nie wejdzie.
Odliczanie?
Darii był za dwieście.
Za dwieście złotych już...
Piotruś Pan!
Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Kurde!
Kto zgarnia iPhone czy Samsung?
I Daria!
Czas, czas, Marek, czas. Kręcimy to.
Serio?
jedenaście, dwanaście.
Jeden, jedyny donate. Piotruś Pan!
O!
Co?
Co? Nie! Ja to nagrywam normalnie! Co jest?
Jak to jest możliwe?
Co jest?
Ja pierdzielę!
Co jest? Kto, ale kto? Piotruś Pan, tak?
Co?
Ej, ktoś pięćset złotych sobie wysłał, tak?
<laughs> O, kurwa.
Co jest, ty? pięćset złotych ktoś sobie wysłał.
Ale grubo. No to...
Pan Paweł!
Pan Paweł, ja pierdolę.
Co?
Co tu się odjebało?
Jo! Jo!
Jak to jest możliwe?
O Jezu,
Ty, dwie osoby, dwie osoby, nie jedna, dwie!
kurwa. Dwie osoby.
Dwie osoby!
Co? O co chodzi w tym live'ie?
Ej, to jest magiczny live, kurwa, ty, on się nigdy nie skończy, to jest magiczny, kurwa, live, stary. To jest...
Ja pierdolę, kurwa!
Jo!
Co?
Co jest, kurwa?
Jo! Jo!
Trzy pod rząd!
Jo, nie, nie, nie!
Co jest?
To jest złe, to jest złe, stary!
Co?
To jest złe, to jest złe!
Co się dzieje? Co tu się odpierdala?
To jest złe! To jest złe!
Nie!
Ja pierdolę.
Niemożliwe!
Ej, to jest złe! To jest złe!
Trzy osoby za pięćset.
To jest złe i smutne. Ej, to jest
Ja pierdolę!
Jak?
Cztery! Cztery osoby!
Jak to się dzieje?
Cztery osoby wleciały na pięćset!
Jak? Jak?
Co się odjebało? Stary kurwa, coś odpierd...
Spodziewałbyś się?
Ej, nie było czegoś takiego.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
Spodziewałbyś się? Ej, to jest rekord! To jest rekord, stary!
Manto z tej strony!
To trochę na minusie, no ale były poprzednie live'y, więc poprzednie...
To jesteśmy na minusie.
Burn! Nie! Co jest, kurde? Nie!
Dobra. Ja se zjem.
Ale to jest przesada.
Bern. Tysiąc złotych. Ostatni donat na dziś, napisałem do ciebie na Insta.
Lecimy oczywiście z konfetti dla ciebie, szkoda, że nie mam większego, ale... To jest jakieś rozwalone? Rozwalili mi konfetti, walić to.
No ale chłopiec tak tysiąc złotych do przodu nawet, nawet jeżeli...
No jest tysiąc do przodu, no ale wciąż.
Nawet jeżeli przegra teraz, nie?
Jest konfetti!
Ori.
Jeszcze trzy razy.
Zaraz kupię. Satan jeszcze je... Co jest? Nie! Nie! Co jest, kurde?
Grychu. Tysiąc złotych. Masz kamerzysta, jak chciałeś, to masz, akurat to jest dla Marka.
Zajebiście, lecimy z konfetti dla ciebie!
Ja pierdolę.